Jaka jest rola dzisiejszego rycerza? Czy jest dla niego miejsce w dzisiejszym świecie? Jak święty Maksymilian Maria Kolbe walczył o to, aby przez Niepokalaną przyprowadzić wszystkich do Przenajświętszego Serca Jezusowego? Ja się nazywam Paweł Marchlewski, oglądasz kanał Apostolat Najświętszego Serca. W ostatnim odcinku powiedzieliśmy sobie, że publikacje Rycerza Niepokalanej oraz innych tytułów były niemal jedyną krzepiącą lekturą w czasie drugiej wojny światowej. Błogosławiony kardynał Stefan Wyszyński powiedział, że to może właśnie one podtrzymywały nadzieję w chatach i więzieniach, które pokrywały całą ojczyznę. Dobry Bóg stara się o to, aby na ciężkie doświadczenia naród miał swoich proroków, ukazujących zwycięstwo prawa miłości nad nienawiścią i bezprawiem. Takim prorokiem na swoje przyszłe czasy jest widziany właśnie ojciec Maksymilian Maria Kolbe. Skąd jednak w ogóle pomysł na rycerza Niepokalanej i co mają z nim wspólnego objawienia fatimskie? Co wydarzyło się w różnych częściach świata w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku? Militia Immaculata, czyli Rycerstwo Niepokalanej. Ojciec Maksymilian Kolbe wraz z sześcioma współbraćmi założył szesnastego października tysiąc dziewięćset siedemnastego roku w Rzymie. Czy ta data wydaje Ci się znajoma? Dokładnie trzy dni wcześniej, w innej części świata, dokładnie w Cova da Iria, miał miejsce obiecany przez Matkę Bożą cud słońca, czyli ostatnie objawienie fatimskie Niepokalanej. Maksymilian Maria Kolbe wyruszył do Wiecznego Miasta w tysiąc dziewięćset dwunastym roku na studia filozoficzno-teologiczne. Doświadczenia z tego czasu przynagliły go do wyrwania nieszczęsnych grzeszników z szatańskich sideł i przyprowadzenia ich do serca Jezusa. W Rzymie zobaczył świat, który nie zna Boga ani Niepokalanej, a żyjący w nim ludzie nie tylko są nieszczęśliwi i zniewoleni przez szatana, ale znacznie więcej. Dążą do zniszczenia Kościoła Chrystusowego i wiary. Coś ci to przypomina? Maksymilian zrozumiał wtedy, że musi zatroszczyć się o to, by wyrwać tych nieszczęśników z sideł szatańskich i uratować ich, przyprowadzić ich do Pana Jezusa. Podczas pobytu w Rzymie Maksymilian spotkał się z organizacją, której dążeniem było rozbicie na całym świecie porządku opartego na chrześcijaństwie, zwłaszcza Kościoła katolickiego. Organizacja ta nazywa się masonerią.
W tysiąc dziewięćset siedemnastym roku zrządzeniem opatrzności Maksymilian Maria Kolbe był świadkiem celebrowania dwusetnej rocznicy powstania tej organizacji. Dla masonerii charakterystyczna jest podwójna ideologia i podwójny cel. Otwarcie głoszony jest liberalizm, a sekretnie gnoza, czyli tajemna wiedza zdobyta przez poznanie, jakie dokonuje się w głębi jestestwa człowieka. Pod wpływem tajemnych praktyk magicznych zaczerpniętych z religii wschodnich, ojcowie Kościoła, między innymi Hipolit Rzymski, święty Justyn, święty Ireneusz, nazywali ją fałszywą wiedzą. Święty Paweł rzekomą wiedzę nazwał gnozę w pierwszym liście do Tymoteusza. Tymoteuszu, strzeż depozytu wiary, unikając światowej czciej gadaniny i przeciwstawnych twierdzeń rzekomej wiedzy, jakie obiecując niektórzy odpadli od wiary. Celem masonerii jest zastąpienie katolicyzmu chrześcijaństwem gnostyckim. Maksymilian zobaczył grupę ludzi dążących do propagowania człowieczeństwa uwolnionego od jakichkolwiek zasad, z wyjątkiem zasad swojej loży, ustanawiającego dla siebie własne prawa, wyższego ponad wszystko, pragnącego nowy model społeczeństwa oprzeć na swobodzie seksualnej, aby pod hasłami humanitaryzmu, postępu i solidarności uderzyć w rodzinę, popierając obyczaje oparte na antykoncepcji, aborcji, eutanazji, sztucznych zapłodnieniach, nieograniczonej swobodzie seksualnej. Wygląda znajomo? Maksymiliana przeraziła proponowana przez te grupy wizja świata zlaicyzowanego, z którego wyrzucono Boga. Instrukcja masońskiej organizacji o nazwie Wysoka Wenta z tysiąc osiemset dziewiętnastego roku głosi: nasz ostateczny cel jest ten sam, co Woltera oraz rewolucji francuskiej. Unicestwienie raz na zawsze katolicyzmu, a nawet samej idei chrześcijańskiej. Rok tysiąc dziewięćset siedemnasty był czasem przełomu na wielu płaszczyznach. Minęło czterysta lat od reformacji, dwieście lat od powstania masonerii, wybuchły rewolucje w Rosji, skierowane także przeciw Kościołowi. W Rzymie masoneria przeszła pod oknami Watykanu, manifestując swój kult szatana oraz nienawiść do papieża i Kościoła katolickiego. Święty Maksymilian widział to wszystko na własne oczy i nie mógł przejść obok tego obojętnie. Nie mógł także wiedzieć, że w tym samym czasie w zupełnie innej części Europy Matka Boża objawiła się trójce pastuszków, kierując przez ich ręce przesłanie fatimskie dla świata.
Maksymilian poczuł silną potrzebę działania. Pragnął uczynić coś w obronie Kościoła. Nie wiedział jeszcze, w jaki sposób ma tego dokonać. Jego myśli szybko jednak skierowały się do Matki Bożej. Miał w pamięci dwa ważne wydarzenia. Nadzwyczajne nawrócenie zaciętego wroga Kościoła, Żyda Ratisbonne, oraz zwycięstwo błogosławionego Jana Dunsa Szkota w polemice z przeciwnikami niepokalanego poczęcia. Obydwa te wydarzenia łączą się z interwencją Najświętszej Maryi Panny. Żyd Alfons Ratisbonne nawrócił się za pośrednictwem cudownego medalika. Do swojego przyjaciela powiedział: ukazała mi się Maryja Dziewica, tak jak przedstawiona na medaliku. Później w tysiąc osiemset czterdziestym siódmym roku wstąpił do zakonu jezuitów i przyjął święcenia kapłańskie. Po pewnym czasie z polecenia papieża Piusa dziewiątego opuścił Towarzystwo Jezusowe i założył wraz z bratem zgromadzenie Najświętszej Dziewicy Syjońskiej poświęcone nawracaniu Żydów. Natomiast błogosławiony Jan Duns Szkot pokonał wszystkich wybitnych teologów w dyskusji na temat niepokalanego poczęcia dzięki ufnej modlitwie skierowanej do Najświętszej Maryi Panny. A gdy zwycięsko wychodził z sali dyskusji, wykrzyknął: oto wszystkie herezje samaś zniszczyła na całym świecie. Te dwa niesamowite wydarzenia związane z Niepokalaną dały Maksymilianowi pewność, kto dokona zwycięstwa nad złem i szatanem. Niepokalana Maryja Dziewica. szesnastego października tysiąc dziewięćset siedemnastego roku Maksymilian wraz z grupą sześciu współbraci, zawieszając na szyi cudowny medalik, oddali się całkowicie Matce Bożej, zakładając rycerstwo Niepokalanej. Kluczowa dla Maksymiliana była obietnica Boża, iż to Niepokalana zmiażdży głowę węża, nie jakikolwiek inny człowiek własnymi siłami. Maksymilian stał się więc narzędziem w jej rękach. Założyciel Rycerstwa Niepokalanej wiedział, że do osiągnięcia celu konieczne są konkretne środki, a jest tu mowa o środkach zarówno naturalnych, jak i nadprzyrodzonych. Wśród nich znajdują się te najważniejsze: modlitwa, post, cierpienie, dobry przykład oraz cudowny medalik. Co ważne, jednak na nic nie mogą się zdać te wszystkie środki, jeśli zabraknie łączności z Bogiem. Wśród modlitw Rycerstwa Niepokalanej ważne miejsce zajmuje akt strzelisty O Maryjo bez grzechu poczęta, a także różaniec, czyli broń rycerska. Zwróć uwagę, że w czasie, gdy zakładano Rycerstwo Niepokalanej, Matka Boża w Fatimie mówiła pastuszkom o tym, jak ważne jest odmawianie różańca. Posłuchasz o tym w jednym z odcinków na kanale Apostolatu Najświętszego Serca.
Wielkie znaczenie wśród modlitw rycerskich odgrywa także akt oddania się Niepokalanej ułożony przez samego świętego Maksymiliana. Rycerstwo podkreśla, że akt strzelisty, różaniec i akt oddania są formami modlitwy rycerskiej, ale nie mogą być tylko odmawiane. Chodzi o to, aby je prawdziwie przeżywać, to znaczy mieć osobisty kontakt z Niepokalaną, a przez nią z naszym Panem. A cudowny medalik? Rycerstwo Niepokalanej zaleca, aby go nosić ciągle przy sobie i przy każdej sposobności rozdawać go innym. Jest to znak oddania się Niepokalanej, zarówno w nawracaniu, jak i w uświęcaniu dusz. Maksymilian Maria Kolbe cudowny medalik polecał jako szczególny środek apostolski. Medalik Niepokalanej niech będzie kulką, którą każdy rycerz Niepokalanej się posługuje. Choćby kto był najgorszym, jeżeli tylko zgodzi się nosić na sobie cudowny medalik, dać mu go i modlić się za niego, a przy sposobności dobrym słowem starać się pomału przywieść go do ukochania Niepokalanej Matki całym sercem i do uciekania się w niej we wszystkich trudnościach i pokusach. Nosisz swój cudowny medalik? Przyjrzyj się mu. Na awersie zobaczysz Najświętszą Maryję Panną, jaką niepokalanie poczętą, czyli wolną od wszelkiej zmazy grzechu. Kula ziemska znajduje się pod jej stopami. Miażdży stopami głowę węża. Inwokacja O Maryjo bez grzechu poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy. Świadczy o wypraszaniu i rozdawnictwie łask Bożych przez Niepokalaną. Święta Katarzyna, której ukazała się Matka Boża z cudownym medalikiem, zachęcała do częstego odmawiania tej modlitwy, tak samo jak Rycerstwo Niepokalanej utworzone ponad osiemdziesiąt lat później. Czy przyglądałeś się jednak rewersowi cudownego medalika? Składają się na niego trzy modlitwy. Zranione serce Jezusa i Maryi, a ponad nimi litera M z małym krzyżem na podstawie oraz wieniec z dwunastu gwiazd otaczających dwa centralne motywy. Oczywiście litera M wskazuje na Maryję. Dwa zranione serca Jezusa i Jego Matki nie zostały umieszczone przez przypadek w tym miejscu. Misja wstawiennicza Niepokalanej za ludzkością, zobrazowana w wizji trzymaniem w dłoniach kuli ziemskiej, została jej powierzona przez Syna pod krzyżem. To tam w osobie umiłowanego ucznia Jana Niepokalana bierze w swą macierzyńską opiekę całą ludzkość. Nasz Pan prosi swą matkę, aby przez osobę Jana otoczyła tą samą macierzyńską opiekę odkupioną przez niego ludzkość. Daje nam za matkę swoją matkę.
Dwa zranione serca, Jezusa i Maryi, nawiązujące do Golgoty. Stąd bierze się kult serca Jezusowego. Znalazły się na rewersie u podstawy litery M i krzyża, ponieważ misja Maryi względem odkupionej ludzkości została jej powierzona pod krzyżem. Jak widzisz, oba serca zostały zestawione obok siebie na jednej linii, co należy rozumieć jako szczególne zjednoczenie matki z synem, tak ściśle, że może on jej zawierzyć tak istotną misję w historii zbawienia. O cudownym medaliku powiemy sobie szerzej w jednym z kolejnych odcinków na kanale Apostolatu Najświętszego Serca, a dziś za przykładem świętego Maksymiliana Maria Kolbe zachęcam Cię do noszenia cudownego medalika. Ja mam swój, a Ty? Bardzo cenne dla mnie będzie, jeśli zasubskrybujesz ten kanał, polubisz film oraz udostępnisz go swoim znajomym. Przypominam, że na tym kanale spotykamy się trzy razy w tygodniu, aby poprzez historię i świadectwa świętych, wydarzenia na kartach historii oraz wspólną modlitwę zbliżać się do Najświętszego Serca Pana Jezusa. Szczegóły dotyczące misji tego apostolatu znajdują się poniżej w opisie filmu. Dodatkowo chciałbym przypomnieć, że w intencji wszystkich osób, które wspierają naszą misję, odprawiona zostanie msza święta o Boże błogosławieństwo i wszelkie łaski. Z Panem Bogiem.